Zmęczona po dwóch zmianach w kawiarni, Agnieszka ledwo utrzymywała otwarte oczy. Autobus kołysał się na wybojach, a jej ciało, ciężkie od przepracowania, poddawało się rytmicznemu ruchowi. Myślami była już w domu, gdzie pięcioletnia Zosia czekała pod opieką sąsiadki. Rachunki, które dziś znalazła w skrzynce, przypomniały jej o trudnej sytuacji finansowej. Czynsz znów poszedł w górę, a zimowe buty dla córki stały się niezbędne. Westchnęła cicho, opierając głowę o szybę, czując, jak łzy cisną się do oczu. Mężczyzna siedzący obok wydawał się nie zwracać na nią uwagi, zatopiony w ekranie drogiego laptopa. Jego garnitur, idealnie skrojony, kontrastował z jej znoszonym mundurkiem kelnerki. Agnieszka zerknęła ukradkiem na jego profil, ostry, zdecydowany, a jednocześnie było w nim coś intrygującego. Pewnie kolejny biznesmen, który nigdy nie musiał martwić się o rachunki, pomyślała z nutą goryczy. Oczy same jej się zamykały. Walczyła z sennością, ale przegrana bitwa była tylko kwestią czasu. Powoli jej głowa opadła na ramię nieznajomego. Michał Zawadzki, prezes jednej z największych firm technologicznych w kraju, poczuł ciężar na swoim ramieniu. Oderwał wzrok od prezentacji, którą przeglądał, i zobaczył kobietę, która najwyraźniej zasnęła. Jej twarz, mimo zmęczenia, miała w sobie coś, co przykuło jego uwagę, jakąś nieuchwytną godność. Nie przesunął się, pozwalając jej odpocząć. Sam doskonale znał uczucie wyczerpania, choć przyczyny były zupełnie inne. Dziś zamknął największy kontrakt w historii firmy, ale sukces nie przyniósł oczekiwanej satysfakcji. Pustka, która towarzyszyła mu od lat, wydawała się tylko pogłębiać. Drogi czytelniku, jeśli podoba Ci się początek tej historii, będę wdzięczna za subskrypcję mojego kanału i zostawienie łapki w górę. Twoje wsparcie pozwala mi tworzyć więcej takich opowieści. Autobus zatrzymał się gwałtownie na czerwonym świetle, a Agnieszka otworzyła oczy. Przez ułamek sekundy nie wiedziała, gdzie jest. Kiedy zdała sobie sprawę, że jej głowa spoczywa na ramieniu obcego człowieka, zerwała się jak oparzona. Rumieniec wstydu zalał jej twarz. Przepraszam, ja zasnęłam, nie chciałam, wyjąkała, poprawiając nerwowo włosy. Mężczyzna uśmiechnął się lekko. Nic nie szkodzi. Wyglądała pani na bardzo zmęczoną. Jego głos był ciepły, bez śladu irytacji, której się spodziewała. Agnieszka chciała zapaść się pod ziemię. W tym momencie zauważyła, że dojeżdżają do jej przystanku. To mój przystanek. Jeszcze raz przepraszam.
Powiedziała szybko, wstając i kierując się do wyjścia. Michał patrzył, jak kobieta wysiada z autobusu. Jego wzrok padł na podłogę. Mały, zniszczony portfel musiał wypaść z jej kieszeni. Bez namysłu chwycił go i wybiegł z autobusu tuż przed zamknięciem drzwi. Proszę pani, zgubiła pani portfel, zawołał, biegnąc za nią. Agnieszka odwróciła się przerażona. W jej portfelu były wszystkie oszczędności przeznaczone na czynsz. Widok mężczyzny w garniturze, biegnącego z jej portfelem, wywołał w niej mieszankę ulgi i zawstydzenia. Dziękuję, powiedziała cicho, odbierając swoją własność. Nie wiem, co bym zrobiła. Michał Zawadzki, przedstawił się, wyciągając rękę. Agnieszka Kowalska, odpowiedziała, ściskając jego dłoń. Była zaskoczona, jak bardzo ta prosta wymiana uprzejmości wydawała się znacząca. Stali tak przez chwilę, gdy nagle rozległ się dzwonek telefonu. Michał sprawdził ekran. Muszę odebrać, powiedział przepraszająco. Miło było panią poznać, Agnieszko. Odszedł kilka kroków, rozmawiając przez telefon, a ona ruszyła w stronę domu. Coś jednak sprawiło, że Michał, wbrew swoim zwyczajom, zakończył rozmowę szybciej niż zwykle i dogonił ją. Agnieszko, zawołał. Zauważyłem, że pracuje pani w kawiarni Pod Lipą. Często tam bywam. To było kłamstwo, nigdy tam nie był, ale znak na jej uniformie zdradził miejsce pracy. Może jutro wpadnę na kawę, dodał sam, zaskoczony swoją propozycją. Agnieszka zawahała się. Pracuję od 8 do 16, odpowiedziała. Te w końcu. Do zobaczenia jutro, uśmiechnął się Michał, czując dziwne podekscytowanie. Następnego dnia Agnieszka była roztargniona. Co chwilę zerkała na drzwi kawiarni, zastanawiając się, czy biznesmen rzeczywiście się pojawi. Część jej chciała tego, a część bała się rozczarowania. Około południa, gdy obsługiwała stolik przy oknie, dzwoneczek nad drzwiami zadzwonił i wszedł on, Michał Zawadzki. Wyglądał jeszcze bardziej elegancko niż wczoraj, a jego obecność natychmiast przyciągnęła spojrzenia innych klientów. Dzień dobry, przywitał się, podchodząc do lady. Poproszę czarną kawę i cokolwiek pani poleca do jedzenia. Agnieszka uśmiechnęła się niepewnie. Nasze serniki są najlepsze w mieście. W takim razie poproszę kawałek sernika. Zgodził się, zajmując stolik w kącie kawiarni. Przygotowując zamówienie, Agnieszka starała się opanować drżenie rąk. Nie rozumiała, dlaczego ten człowiek tak na nią działa. Kiedy podeszła z tacą do jego stolika, zauważyła, że odłożył telefon i patrzy na nią z uwagą. Proszę, postawiła kawę i sernik. Coś jeszcze? Tak, odpowiedział Michał. Chciałbym, żeby pani usiadła ze mną na chwilę. Agnieszka rozejrzała się nerwowo. Jestem w pracy, nie mogę.
Rozumiem. Może po pracy? Chciałbym z panią porozmawiać. Zawahała się. O czym? O wszystkim. O niczym. Po prostu porozmawiać, powiedział z rozbrajającą szczerością. W tym momencie podeszła menadżerka kawiarni. Agnieszko, możesz zrobić sobie przerwę. Nie jest teraz dużo klientów, powiedziała, posyłając znaczące spojrzenie w kierunku eleganckiego mężczyzny. Czując się jak w surrealistycznym śnie, Agnieszka usiadła naprzeciwko Michała. Więc, zaczęła niepewnie, czym się pan zajmuje? Prowadzę firmę technologiczną, odpowiedział prosto. Ale dzisiaj nie chcę rozmawiać o pracy, powiedz mi coś o sobie. Ich rozmowa płynęła zaskakująco naturalnie. Agnieszka opowiedziała o swojej córce, o studiach, które musiała przerwać, gdy zaszła w ciążę, o ojcu dziecka, który zniknął, gdy tylko dowiedział się o jej stanie. Michał słuchał uważnie, bez osądzania, zadając pytania, które pokazywały jego szczere zainteresowanie. Kiedy przerwa Agnieszki dobiegała końca, Michał zapytał, czy mogę zaprosić cię i twoją córkę na lody do parku w weekend? Propozycja była tak nieoczekiwana, że Agnieszka nie wiedziała, co odpowiedzieć. Część jej chciała się zgodzić, ale rozsądek podpowiadał ostrożność. Nie wiem, czy to dobry pomysł, powiedziała w końcu. Nawet się nie znamy. Michał skinął głową ze zrozumieniem. Masz rację. Może zacznijmy od małych kroków. Czy mogę jutro znów przyjść na kawę? Tym razem się zgodziła. Przez następny tydzień Michał przychodził codziennie. Zawsze zamawiał to samo, czarną kawę i kawałek sernika. Zawsze siadał przy tym samym stoliku i zawsze czekał, aż Agnieszka będzie mogła usiąść z nim choć na chwilę. W piątek, gdy kawiarnia zamykała się wcześniej, Michał zaproponował, że odprowadzi ją do domu. Szli wolno przez park, rozmawiając o książkach, filmach, marzeniach. Agnieszka nie pamiętała, kiedy ostatnio czuła się tak swobodnie w towarzystwie mężczyzny. Jutro moja córka ma występ w przedszkolu, powiedziała nagle Agnieszka. Gra drzewo w jakimś przedstawieniu o lesie. Michał uśmiechnął się. Musi być z niej dumna. Jestem, ona jest wszystkim, co mam, odpowiedziała cicho. Zatrzymali się przy ławce. Słońce powoli zachodziło, rzucając ciepłe światło na ich twarze. Agnieszko? Michał spojrzał jej prosto w oczy. Czy mogę przyjść na ten występ? Jej serce zabiło mocniej. To był moment prawdy. Wpuścić go do swojego prawdziwego życia, przedstawić córce, czy pozostać przy bezpiecznej, niezobowiązującej znajomości? Tak, odpowiedziała w końcu. Zosia z pewnością ucieszy się z dodatkowego widza. Sobotni poranek był chaotyczny. Zosia była podekscytowana występem, a Agnieszka denerwowała się nie tylko przedstawieniem, ale i spotkaniem Michała z córką. Gdy dotarły do przedszkola, sala była już pełna rodziców. Agnieszka rozglądała się, szukając Michała, ale nigdzie go nie widziała. To ten pan, który przyjdzie na mój występ? Zapytała Zosia, poprawiając swój kostium drzewa. Tak, kochanie, ale może miał jakieś ważne spotkanie.
Zaczęła Agnieszka, starając się ukryć rozczarowanie. W tym momencie drzwi sali otworzyły się i wszedł Michał. Miał na sobie zwykłe dżinsy i sweter. Pierwszy raz widziała go bez garnituru. W rękach trzymał bukiet kwiatów i małą torbę prezentową. Przepraszam za spóźnienie, powiedział, podchodząc do nich. Korek na moście był straszny. Zosia patrzyła na niego z zaciekawieniem. Michał ukląkł przed nią. Ty musisz być Zosia. Jestem Michał, przyjaciel twojej mamy. Słyszałem, że dziś grasz bardzo ważną rolę, powiedział, wręczając jej małą torbę. To dla ciebie na szczęście przed występem. Zosia zajrzała do środka i wyciągnęła małą bransoletkę z drewnianymi koralikami. Drzewka, jak mój kostium, wykrzyknęła zachwycona. Dokładnie, uśmiechnął się Michał. Każde drzewo potrzebuje trochę ozdób. Agnieszka patrzyła na tę scenę, czując, jak coś w jej sercu topnieje. Ten bogaty, elegancki biznesmen ukląkł przed jej córką w kostiumie drzewa i rozmawiał z nią jak równy z równym. Przedstawienie było urocze w swej dziecięcej nieporadności. Zosia jako drzewo stała dumnie na scenie, od czasu do czasu machając gałęziami i recytując swoją jedyną kwestię. Jestem drzewem, daję tlen, by każdy mógł oddychać. Michał klaskał najgłośniej ze wszystkich. Po występie, gdy dzieci zjadły ciasto i soki w sali, Michał zaproponował, że zabierze je na obiad. Agnieszka chciała odmówić, nie była przyzwyczajona do przyjmowania takich zaproszeń, ale entuzjazm Zosi był nie do powstrzymania. Zabrał je do małej, przytulnej restauracji nad rzeką. Zosia była zachwycona widokiem łabędzi pływających po wodzie, a Agnieszka obserwowała, jak Michał z niekłamanym zainteresowaniem słucha opowieści jej córki o przedszkolu, koleżankach i ulubionej lalce. Dlaczego nie masz dzieci? Zapytała nagle Zosia z dziecięcą bezpośredniością. Michał spoważniał. Kiedyś, kiedyś bardzo chciałem mieć dzieci, ale moja żona... Urwał, szukając odpowiednich słów. Jesteś żonaty? Zapytała Agnieszka, czując ukłucie w sercu. Byłem, odpowiedział cicho. Moja żona zmarła 5 lat temu. Mieliśmy plany, chcieliśmy rodzinę, ale nie zdążyliśmy. Cisza, która zapadła, była pełna zrozumienia. Agnieszka instynktownie położyła dłoń na jego ręce. Przepraszam, powiedziała. Nie wiedziałam. Nie miałaś prawa wiedzieć, uśmiechnął się smutno. Nie mówię o tym często. Zosia, wyczuwając zmianę nastroju, podeszła do Michała i przytuliła go spontanicznie. Nie bądź smutny, powiedziała. Możesz się z nami bawić, kiedy chcesz. W oczach Michała pojawiły się łzy, które szybko otarł. Dziękuję, Zosiu, to bardzo miłe zaproszenie. Kolejne tygodnie przyniosły nieoczekiwaną zmianę w życiu Agnieszki. Michał stał się regularnym gościem w ich małym mieszkaniu. Przynosił zakupy, naprawiał zepsute sprzęty Czytał Zosi bajki na dobranoc. Nigdy nie narzucał się. Zawsze pytał o zgodę. Szanował ich przestrzeń i rutynę. Agnieszka z trudem przyzwyczajała się do jego obecności. Przez lata nauczyła się polegać tylko na sobie, a teraz ktoś chciał jej pomagać. Czasem czuła się nieswojo, gdy płacił za zakupy czy zapraszał je do restauracji. Ale Michał robił to wszystko z taką naturalnością, bez cienia wyższości czy oczekiwania wdzięczności, że powoli jej opór topniał. Pewnego wieczoru, gdy Zosia już spała, siedzieli w kuchni przy herbacie. Chciałbym ci coś zaproponować, zaczął Michał poważnym tonem, ale boję się, że źle mnie zrozumiesz. Agnieszka poczuła niepokój. O co chodzi? Wiem, że skończyłaś 3 lata studiów ekonomicznych, zanim musiałaś przerwać naukę, powiedział. W mojej firmie jest wolne stanowisko asystentki w dziale finansowym. Pomyślałem, że mogłabyś... Nie, przerwała mu ostro. Nie potrzebuję jałmużny. Michał pokręcił głową. To nie jałmużna, Agnieszko. To propozycja pracy. Prawdziwej pracy, na którą trzeba zasłużyć. Nie zatrudnię cię dlatego, że cię znam, ale dlatego, że masz kwalifikacje. I oczywiście przeszłabyś normalny proces rekrutacji. A jeśli się nie dostanę? Zapytała wyzywająco. Wtedy nie dostaniesz tej pracy, odpowiedział prosto. Ale nie dowiesz się, jeśli nie spróbujesz. Agnieszka milczała przez chwilę. Dlaczego to robisz, Michał? Dlaczego nam pomagasz? Wziął głęboki oddech. Bo kiedy zobaczyłem cię śpiącą w tym autobusie, coś we mnie drgnęło. Coś, co było zamrożone od śmierci Anny. I z każdym dniem, który spędzam z tobą i Zosią, czuję, jak do mojego życia wraca sens. Wyciągnął rękę i delikatnie dotknął jej policzka. Nie proszę o nic w zamian, Agnieszko. Chcę tylko być częścią waszego życia, jeśli mi pozwolisz. Jej oczy wypełniły się łzami. Tak długo była sama, tak długo walczyła. Perspektywa, że ktoś chce dzielić z nią ciężar, była jednocześnie przerażająca i niesamowicie kusząca. Boję się, przyznała cicho. Ja też, uśmiechnął się, ale może właśnie dlatego warto spróbować. Minęły 3 miesiące. Agnieszka dostała pracę w firmie Michała. Przeszła cały proces rekrutacji i jak się okazało, była najlepszą kandydatką. Zosia pokochała Michała całym swoim dziecięcym sercem, a on odwzajemniał to uczucie z równą siłą. Ich relacja rozwijała się powoli, bez pośpiechu. Agnieszka potrzebowała czasu, by w pełni mu zaufać, by uwierzyć, że to wszystko nie jest snem, z którego zaraz się obudzi. Michał cierpliwie czekał, nigdy nie naciskając, zawsze dając jej przestrzeń, której potrzebowała. Pewnego wieczoru zabrał ją na kolację do eleganckiej restauracji. Zosia została z babcią Michała, która od razu pokochała małą dziewczynkę. Agnieszka, ubrana w nową sukienkę, pierwszą, którą kupiła sobie od lat, czuła się jak księżniczka z bajki. Pamiętasz nasz pierwszy autobus? Zapytał Michał, gdy sączyli wino przy świecach. Jak mogłabym zapomnieć? Zaśmiała się. Zasnęłam na ramieniu obcego człowieka.
A ja pozwoliłem ci spać, choć nigdy wcześniej nie zrobiłbym czegoś takiego, przyznał. Coś mnie w tobie urzekło od pierwszej chwili. Sięgnął do kieszeni i wyjął małe pudełeczko. Agnieszka zamarła. To nie jest to, o czym myślisz, powiedział szybko, widząc jej minę. Jeszcze nie, chyba oboje nie jesteśmy na to gotowi. Otworzył pudełko. W środku był klucz. To klucz do mojego domu, wyjaśnił. Chciałbym, żebyś go miała. Żebyś wiedziała, że zawsze możesz przyjść. Tak, kiedy tylko zechcesz. Nie musisz się wprowadzać, nie musisz nic zmieniać. Po prostu chcę, żebyś wiedziała, że moje drzwi są dla ciebie zawsze otwarte. Agnieszka wzięła klucz, czując ciężar tego gestu. Nie był to pierścionek zaręczynowy, ale w pewien sposób znaczył równie wiele. Był symbolem zaufania, obietnicy, możliwości. Dziękuję, powiedziała, ściskając klucz w dłoni. Ale muszę ci coś powiedzieć, Michał. Spojrzał na nią z uwagą. Kiedy obudziłam się wtedy w autobusie i zobaczyłam, że śpię na twoim ramieniu, byłam przerażona. Ale najbardziej przeraziło mnie to, co poczułam, to dziwne uczucie, że jestem na właściwym miejscu. I przez te wszystkie miesiące to uczucie tylko się pogłębiało. Wstała i podeszła do niego, klękając przy jego krześle. Nie potrzebuję klucza, by wiedzieć, że twoje drzwi są dla mnie otwarte. Widzę to w twoich oczach za każdym razem, gdy na mnie patrzysz. Michał objął jej twarz dłońmi. Kocham cię, Agnieszko, ciebie i Zosię. Jesteście najlepszym, co mnie w życiu spotkało. My ciebie też kochamy, odpowiedziała, czując, jak jej serce wypełnia radość. I może, może za jakiś czas będziemy gotowi na coś więcej niż klucz. Rok później Agnieszka stała przed lustrem w sukni ślubnej. Zosia, ubrana w białą sukienkę z wiankiem na głowie, kręciła się wokół niej zachwycona rolą druhny. Mamusiu, wyglądasz jak księżniczka, wykrzyknęła dziewczynka. Agnieszka uśmiechnęła się do swojego odbicia. Czasem trudno jej było uwierzyć, jak bardzo zmieniło się jej życie od tego popołudnia w autobusie. Awansowała w firmie, kończyła studia, które kiedyś musiała przerwać, a dziś wychodziła za mąż za człowieka, który pokochał ją i jej córkę całym sercem. Michał czekał na nią przy ołtarzu, wzruszony i szczęśliwy. Gdy szła w jego stronę, trzymając za rękę Zosię, wiedziała, że znalazła swoje miejsce w świecie. Nie było to miejsce, którego szukała. Przyszło niespodziewanie, gdy zasnęła zmęczona na ramieniu nieznajomego w autobusie. Ale było to dokładnie miejsce, którego potrzebowała. Czasem najpiękniejsze rzeczy w życiu zdarzają się, gdy najmniej się ich spodziewamy. Wystarczy tylko pozwolić sobie zasnąć na ramieniu nieznajomego i obudzić się w nowym życiu. Drogi czytelniku, dziękuję, że dotarłeś do końca tej historii. Jeśli ci się podobała, będę wdzięczna za subskrypcję mojego kanału i zostawienie łapki w górę. Twoje wsparcie pozwala mi tworzyć więcej takich opowieści.